Antek, powiedz nam coś o roli, w którą się wcielasz w filmie Playmobil.
Jest to brat Marli, Charlie, który, no jest to postać, no taki dzieciak, który zawsze w sumie chce się bawić i tego pragnie, a jego siostra Marla właśnie nie, szczególnie po stracie ich rodziców. Zajmuje się zawsze wszystkim, zajmuje się całym domem i ma strasznie dużo rzeczy na głowie. Charlie tego trochę nie rozumie, jako no, młodszy trochę człowiek i chce po prostu, no, chce się cały czas bawić. W pewnym tam w ciągu filmu dowiadujemy się, no, że Charlie się już zmienia i rozumie to, przez co Marla przechodzi. Jakby rozumie ją i próbuje być dla niej jak najlepszy. I wszystko jest super pod koniec filmu, więc...
Jak ci się pracowało na planie?
Świetnie mi się pracowało, strasznie, duże strasznie wyzwanie, ale praca jak zawsze świetna.
Czy to był twój pierwszy dubbing?
Nie był to mój pierwszy dubbing, był to... Dużo już było tych dubbingów. Ja dubbinguję od 3 lat chyba już, albo nawet 4 może. Teraz są. I strasznie dużo było takich wyzwań dubbingowych, ale ten film to jest na pewno jedno z takich właśnie większych.
No właśnie chciałam zapytać, czy trudno jest dubbingować? Czy możesz powiedzieć, że jeden film ma łatwiejszy dubbing, drugi ma trudniejszy?
Szczerze myślę, że zawsze seriale się jakoś gra łatwiej, bo do filmów każdy myślę, że podchodzi bardziej tak, no bo kino wiadomo i że trzeba podejść trochę bardziej profesjonalnie. Coś, nie, to źle zabrzmiało, <laughs> ale no no.
Inaczej prawdopodobnie, tak?
Inaczej trzeba podejść i filmy myślę, że się zawsze gra tak ociupinkę trudniej, ale zawsze się w seriale i filmy gra się tak samo super, więc
Tu grasz z obrazem, a tu grasz bez obrazu tak naprawdę.
no, tak jakby tak.
Powiedz, ty jesteś już takim trochę medialnym zwierzęciem z tego, co zauważyłam, bo brałeś udział w The Voice of Kids. Teraz będziesz prowadził drugą edycję. Jak się czujesz? Trzecią już.
Już.
To powiedz, jak się czujesz jako prowadzący?
Jest super, znaczy jakby ja nie wiedziałem nigdy, że będę miał szansę być takim prowadzącym komentatorem. No to jest super zabawa, szczególnie, że zawsze jest tam jakieś jajo włożone pod ten tekst i można się przy tym pobawić świetnie.
Rozumiem, że do tego uczysz się, jeszcze chodzisz do szkoły.
Strasznie, tak, muszę się uczyć. Nauka, no musi być.
Jak godzisz to wszystko ze sobą?
O, jest trudno, z każdym rokiem mojej nauki, od kiedy zacząłem właśnie to całe aktorstwo, śpiewanie, jest coraz trudniej ze szkołą, ale jakoś teraz obiecuję sobie po tych wakacjach muszę się wziąć za siebie. Bo
A nauczyciele trochę traktują cię tak ugodowo?
Nauczyciele mnie rozumieją. W sensie jakby nie spodziewałem się, że będzie aż tak, ale jest właśnie z tym strasznie dobrze. Nie wiedziałem, że tak będzie, ale rozumieją mnie bardzo i jakby czasami mam takie naprawdę, mam taką ulgę od nich.
No to super. A powiedz, co jeszcze teraz zawodowo? Masz jakieś propozycje? Już możesz o czymś powiedzieć?
Na razie nie. Sam, jeśli chodzi na przykład o muzykę, to na razie głównie tylko na przykład prowadzę swój kanał na YouTubie, gdzie tam covery po prostu wrzucam, ale też tam musimy na przykład w domu, jeśli chodzi tak po prostu, piszę jakieś piosenki. A jeśli chodzi o aktorstwo, to właśnie teraz myślę głównie dubbing i voice się zajmuję i nic więcej chciałbym, strasznie chciałbym coraz więcej robić i no dążę do tego, oby to wyszło.
Powiedz, gdzie byłeś na wakacjach, bo pewnie jesteś po wakacjach.
Nie, nie jestem.
Jeszcze nie byłeś?
Nie jestem, ale mam nadzieję, że polecę niedaleko Barcelony jest takie miejsce. To będą takie na tydzień, jakoś pod koniec sierpnia. To by było, aha, to było super.
To odpoczywaj, życzymy ci sukcesów w szkole oczywiście i pracy zawodowej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.